Family Spot, czyli projekt zakładający stworzenie miejsca przyjaznego dużej rodzinie, zawita również do Pruszkowa. W ramach współpracy Związku Dużych Rodzin 3+ z naszym miastem taki punkt ma powstać w przystanku Pruszków przy ulicy Sienkiewicza.
W ogóle to są pozyskane pieniądze właśnie tak naprawdę ze Związku Dużych Rodzin. One zostały pozyskane z ministerstwa, z programu Po pierwsze Rodzina. I właśnie my z tych pieniędzy teraz będziemy korzystać. Wcześniej korzystaliśmy z pieniędzy jakby takich tak zwanych związkowych, na przykład pod postacią na przykład też warsztatów z pozytywnej dyscypliny, które zdążyliśmy tutaj zrobić od października zeszłego roku. Sami tutaj chcemy dać o wiele więcej mieszkańcom pod postacią właśnie wielu różnych warsztatów i spotkań integracyjnych dla rodzin, dla wszystkich rodzin, nie tylko dla rodzin 3+. Więc też będziemy słuchać tak naprawdę głosu <laughs> narodu i potrzeb lokalnej społeczności. I postaramy się po prostu dostosować te działania nasze do tych potrzeb. Będziemy się na pewno pytać dużo, dużo i cały czas już to robimy. Chcemy wiedzieć, jakie są potrzeby, żeby dobrze na nie odpowiedzieć.
Umowa z Pruszkowem na wsparcie lokalowe została podpisana do końca roku z perspektywą kontynuacji. W planach Pruszkowskiego Oddziału Związku Dużych Rodzin jest zarówno rekreacja, jak i edukacja. Rodzinny mecz piłki nożnej, warsztaty z porozumienia bez przemocy, pozytywnej dyscypliny, kompetencji emocjonalnych czy spotkania z terapeutą uzależnień. Kontaktu z lokalnym Związkiem Dużych Rodzin można szukać na stronie facebookowej pod hasłem Związek Dużych Rodzin 3+ Koło Pruszków oraz przy stoisku na plenerowych wydarzeniach w naszym mieście.